Płacze pani Słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan Słowik przed dziewiątą miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma, a już jest po jedenastej i Słowika nie ma.
Wszystko stygnie, zupka z muszek na wieczornej rosie, Sześć komarów nadziewanych w konwaliowym sosie, Motyl z rożna przyprawiony gęstym cieniem z lasku, A na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku.
Może mu się co zdarzyło, może go napadli,
Szare piórka oskubali,
i srebry głosik skradli. To przez zazdrość, to skowronek z bandą skowroniątek. Piórka głupstwo, bo odrosną, ale głos majątek. Nagle zjawia się pan Słowik, poświstuje, skacze.
Gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał, przecież ja tu płaczę.
A pan Słowik słodko ćwierka: moje złoto, ale wieczór taki piękny, zeszedłem piechotą.
Wybacz,